Gwiazdka? Dawniej byliśmy za biedni, żeby kupować sobie prezenty. Dawaliśmy sobie ból głowy.
Ty podrabiany narratorze, w komunistycznej dolinie. Jak panej Syberii, anioły znowu odpały jakąś manianę i tym razem się ostro napiły koniakiem. Oczywiście jeden z tych s***nych idiotów musiał się spuścić w stronę doliny i teraz jest tu tak biało, że wojewoda myślał, że już papieża wybrali. Ci przez ten siniek widać tyle co przez zaspermione okulary, sapnął w gopnik. Było to tym bardziej groźne, iż pomaga Lochnie z przeprowadzką, wioząc meble przymocowane flextape'em do dachu. O, normalnie parkowanie telemarkiem, zamknij mordę i wnieś te rzeczy na górę, mój murzynku, wedle rozkazu. Ała, moje plecy, nie zawcześnie na bóle w krzyżu. O k***a gopnisiu, to nie ta klatka. Uspokój dał na jarząbku, rano wieczór we dnie w nocy kielich wódki ku pomocy, dawaj. Ku ale mocno ego unwinne o.
Uważaj! Odejdź! Odejdź!
Ja ile jeszcze roboty przed Wigilią, na trzeźwo nie dam rady. Ano tak choinka, tylko żeby na promocji to jeszcze dla Leony wezmę, powiedział gopnik, po czym poszukać drzewka. Choineczki, choineczki za pół darmo, zapraszamy i hej ty o czego cyganie, za ile taka jedna, to czysta okazja, jedyne 50 złociszy za sztukę.
Ile
Dobra, masz tu stówy i załaduj mi dwa jakieś niepogniłe, byle wytrzymały 3 dni. XD nabrał się debil na hajs z Monopolii błehech. Co tam następne? Ano tak, teraz muszę karpia ogarnąć. Co za drift to maci. O Jesus, co tu się do Tuska. Przecież jak ja tam wejdę, to ktoś będzie musiał mnie osłaniać. Już wiem, na przykład Leona.
Obersztunbannführer Miller przedawkował proszki, śmiesznie podskakuje, wszystkich dziś całuje. Tusk. Ślini się do kaczora, długo czekał na swą chwilę, pragnie złapać ją za cycki, z prysznica słychać plusk. Do kaczora kąpie Tusk. Oglądają w kinie porno o Putinie.
Halo, tu IMP.
Chciałem się widzieć z tym skurwysynem Ziobro.
Pobieraj, ja dzwonię z działu wsparcia.
Ja znowu te cygany. Leona usłyszysz mnie a czego chcesz, eunuchu? W Lidlu jest karp za 9 zł i idziesz ze mną. Dobra, ale najpierw wchodź tu na chwilę. Ciekawy czego chce. Pewnie znowu zapchała kibel i boi się go ruszyć. Yo. Fajociągu coś mi z InPostu przysłali. A co to jest? Ciekawe czy można to zgwałcić. Widzisz, tu jest napisane, że dzieci z p***cem tego nie otworzą. W takim razie czyni honory pomyłko ewolucyjna. A co jak w środku jest imigrant? Czekaj, teraz otwieraj.
Na potęgę posępnego czerepu.
Chyba jednak jest czysto.
يعلمان يتعلمان.
Sam widzisz, oni czają się wszędzie, oby nie w Lidlu.
Było, uważaj!
No przecież uważam, idziemy, orzesz. Co robimy? Ja biegnę w tłum, biorę karpia i a ty przez ten czas mnie osłaniasz. Dobra, pospiesz się szybciej, szybciej do premiera jasnego. Przecież szybciej niż ojciec do Monopola, to twój ojciec chyba na wózku inwalidzkim. Pomocy. Już lecę, Hym chyba poszli, chłopaki, wychodzimy się zameldować, ale my nie mamy na wynajem, w Unii mieszkania są za darmo. Jakim cudem to się udało, to ja nie wiem, to chyba boska interwencja, ważne, że ryba nasza, a jakże. Już wchodzę, już dochodzę i co do
Czego tu szukasz?
No ja tu mieszkam, ale od niedawna.
No to już nie mieszkasz, bo muszę gdzieś tych imigrantów zakwaterować, pipko.
Co to ma znaczyć?
Dobra, się i pakuj manele. A jak się spróbujesz poskarżyć, to cię dojadę razem z Komisją Europejską. No już. Psie niewierny.
Nie no by tak w Wigilię. No widzisz, najemcom nigdy nie można ufać, choć odwiozę cię na PKS-a. No dobra. Hej, co to za wypsko? Stare domki letniskowe, ale od lat stoją puste. Siwa to nich zapomniał. Zaraz, zaraz, chyba wiem co zrobimy. Ci. Dawaj tędy. No sznela, sznela. Szóstkę, szóstkę wybierz panie. I przyczepa. O. I nawet nie trzeba remontować. Dawaj, wnosimy rzeczy. No idę, idę. Katarzyna Dowbor może nam naskoczyć.
I jak? Chyba już jest gotowy. Sztas, nakrywaj do stołu, Kevin, zaraz się zacznie. Telewizor przesuń, bo stąd widać, okej.
Mōm take przeczucie.
Ej, słyszysz to? No słyszę, jacyś kolędnicy się na skwerku zebrali chyba. Idziemy zobaczyć, może jakiś event świąteczny jest. Dobra, chodźmy. O, darmowe piciku, zabierę jedno albo dwa, dobra trzy. Ale wy choinka, dobra, mam już wszystko, co potrzebne, możemy zawijać dupska. Aha, to żem się nacieszył jarmarkiem, zamknij mordę, chcę wrócić i obejrzeć Kevina. Ej, skąd w ogóle wziąłeś ten regał? Z budynku administratora działek, nie zauważy. No kto miałby zauważyć, jak są opuszczone? Kto tu się włamał do łeb im ukręcę przy samych kostkach.